Dobrze, kochani, więc jesteśmy u progu wejścia w nowy czas formacyjny, dlatego że zakończyliśmy 7 grzechów głównych, więc teraz już nikt nie grzeszy 7 grzechami głównymi. Zakończony temat. Amen. Oklaski dla Jezusa, zakończony temat. O, to był oczywiście żart, wszyscy zgrzeszyliśmy i pozbawieni jesteśmy chwały Bożej, ale Pan dla nas umarł i zmartwychwstał. Amen. Super, że to wiemy i tego doświadczamy. Kochani, wchodzimy w czas studium biblijnego na temat Ewangelii Świętego Marka. To jest czas formacyjny, w który wchodzimy na najbliższe kilka miesięcy, nie wiem dokładnie ile, ale przez kilka następnych miesięcy. 16, dzięki Marysiu. 16, bo to tyle jest rozdziału Ewangelii Marka, kochani, więc 16 miesięcy będziemy przerabiać i przechodzić Ewangelię Marka. Więc mam ten... Chwała Bogu za żony, Adam. Amen, amen. Chwała Bogu za żony. Jest tak rodzinnie w tym miejscu, jeszcze bardziej niż w budynku kościoła, to jest super. Dobrze. Więc chciałbym zacząć od takiego bardzo, naprawdę bardzo krótkiego przedstawienia postaci świętego Marka i tej Ewangelii. Ja wiem, że większość z was już to zna, więc może ja będę was pytał, będziecie mi odpowiadać. Dobra? Okej, wy nie zaśniecie, a będzie jakaś interakcja, dobra? I się czegoś dowiemy. Więc moje pytanie, czy ewangelista Marek był pochodzenia żydowskiego czy pogańskiego? Dobrze, punkt dla kogoś z tyłu, brawo, żydowskiego. Mamy to, więc tak, święty Marek był Żydem, ale czy ktoś wie, do kogo była pisana Ewangelia świętego Marka? Nie. Do kogo? Pogan, super. A z jakiego miasta? Bardzo pogańskiego. Do Rzymu, super. A tutaj mam te głośniki. Do Rzymu, ekstra. Dokładnie tak. Święty Marek kieruje swoją Ewangelię do Rzymian. Dlaczego? Skąd to wiemy? Między innymi dlatego, że jest wzmianka o takiej postaci o imieniu Rufus, zarówno w Ewangelii Marka, jak i Ewangelii świętego, jak i w liście do Rzymian świętego Pawła. Więc stąd wiemy, że prawdopodobnie on kierował swoje słowo właśnie do Rzymu. Skąd wiemy, że do pogan? No, w Rzymie mieszkali poganie, ale oprócz tego w Ewangelii świętego Marka widzimy mnóstwo słów aramejskich, które są tłumaczone po to, żeby poganie mogli je zrozumieć. Tak więc jak kojarzycie, że jest napisane efata, znaczy otwórz się, to najczęściej widzimy te takie wytłumaczenia językowe właśnie w Ewangelii Świętego Marka. Stąd wiemy, że pisał on do pogan, żeby im wytłumaczyć, o co w ogóle chodzi, o co kaman, o czym on pisze.
W Nowym Testamencie możemy tak naprawdę zobaczyć dwie postacie. Czytamy o Marku oraz o Janie Marku. Jeżeli mówię dobrze, tak, o Janie Marku. Natomiast najstarsza tradycja Kościoła spaja te dwie postacie i mówi o tym, że to jest właśnie nasz święty Marek Ewangelista. Oprócz tego był on kuzynem Barnaby, kojarzymy Barnabę z Dziejów Apostolskich. Uczestniczył w wyprawie misyjnej właśnie wraz z Barnabą i Pawłem i był bardzo bliskim współpracownikiem i można rzec, że uczniem i duchowym synem świętego Piotra. Święty Piotr w swoim liście nazywa go swoim synem. Tak więc stąd wiem o jakiejś zażyłej takiej duchowej relacji między nimi. Marek mieszkał w Jerozolimie i był z zamożnej rodziny. Wiemy to stąd, że czytamy o tym, że miał służącą. Tak więc widzimy Marek Żyd, bogaty, pisał do pogan, kuzyn Barnaby, przyjaciel i duchowy syn świętego Piotra. Jeżeli chodzi o jego śmierć, poniósł on śmierć męczeńską, jak większość apostołów, w Aleksandrii, gdzie właśnie zakładał kolejną wspólnotę chrześcijańską. Kiedy powstała Ewangelia Marka? Ktoś wie? Kiedy powstała Ewangelia Marka? Jakie mniej więcej to są lata? No, kto był na Jezus w czterech Ewangeliach na kursie? No, kto był?
Na pewno przed rokiem setnym.
Super. Nie, trochę później niż 30. Kto da więcej? 60? Nie, nie, trochę dalej? Super. Okej, mamy to. Więc pierwszy wiek, rok 70.
Ale z rokiem Jezusa Narodzin też się pomylili, więc też mogę.
No to prawda. <laughs> Natomiast lata 70. I wieku to jest Ewangelia i uwaga, jest to chronologicznie pierwsza spisana Ewangelia. Było kilka możliwości w tym, gdzie Ewangelia Marka powstawała. Są wymieniane Rzym, Aleksandria, Syria lub Galilea, ale historycy mówią, że najprawdopodobniej był to Rzym, że tam on spisywał swoją Ewangelię. Witamy. Więc to są takie treści trochę o Marku, trochę historii, tak żeby mieć takie wprowadzenie, wiecie, kontekst, kiedy będziemy wchodzić w tą formację, żeby mieć kontekst tego, o czym święty Marek pisał, do kogo pisał i skąd on tam się wziął. Ważne, to co jakoś mnie też zatrzymało w tym takim aspekcie kontekstualnym, tym kontekście, to jest samo słowo Ewangelia. Dlatego, że słowo Ewangelia, Ewangelion, oznacza dobrą nowinę, dobre przesłanie. Jeżeli byśmy chcieli rozwinąć to w takich kategoriach chrześcijańskich, jest to dobra nowina o ratunku w Jezusie Chrystusie. Amen?
Natomiast w starożytności słowo Ewangelia to było przesłanie cesarza, które było przekazywane dalej i ono miało na celu wpłynąć na świat, jakoś go zmienić, było jego przesłaniem, czymś bardzo ważnym, jakąś nowiną. Tak więc widzimy, że znaczenie Ewangelii jako pewnego, w starożytności już istniało, jako pewnego przesłania, później chrześcijańskie rozumienie Ewangelii jako dobrej nowiny o Jezusie Chrystusie, a święty Marek wprowadza nam coś nowego do literatury, dlatego że on pisze, rozpoczynając swoją Ewangelię, pisze o tym, że jest to Ewangelia, że jest to początek Ewangelii o Jezusie Chrystusie, Synu Bożym. I tym sposobem staje się słowo Ewangelia określeniem typu księgi, nowym rodzajem literackim, który później znamy. Znamy 4 Ewangelie kanoniczne i wiele apokryfów Ewangelii niekanonicznych. Więc święty Marek tutaj nam tworzy nowy typ literacki. Dobrze. Co jeszcze mogę powiedzieć? Chyba najważniejsze. Treść i cel oraz główny motyw Ewangelii Marka. Jak już przeczytałem na samym początku, możemy trochę to wyłonić. Marek mówi o początku Ewangelii o Jezusie Chrystusie, Synu Bożym. Jakby cała Ewangelia Marka jakby dąży i zmierza do tego, żeby zobrazować i przedstawić Jezusa właśnie jako Syna Bożego. Jako prawdziwego Syna Bożego. Treścią tej Ewangelii jest więc sama osoba i dzieło Jezusa, Jego słowa, czyny, relacje z innymi ludźmi. Nie ma takiego głębokiego, teologicznego drugiego dna, jak na przykład Ewangelia świętego Jana. Bym powiedział tak z osobistego może trochę doświadczenia, że Ewangelia Marka jest taka prosta. Ona mówi o tym naprawdę, kim był Jezus, co zrobił, mówi o Jego postaci. I dalej Ewangelia Marka, ona mówi o pewnej motywem przewodnim jest pewna droga ucznia. No, był synem Piotra, który tak naprawdę był uczniem Jezusa, więc myślę, że to stąd się może brać. Mówi o pewnej drodze uczniostwa, gdzie sam Jezus jest formą, a to i sam Jezus, jego osoba scala i ożywia cały proces formacji ucznia. On pokazuje, jak właśnie Jezus rozmawiał z uczniami, co się działo między nimi, jakie były ich relacje, jakie były czasem niezgody, co się działo w uczniach, więc mówi full na temat Jezusa i jego osoby, o tym, że był Synem Bożym i o tym, na czym polega droga uczniostwa. I to jest duchowość Ewangelii Marka, to jest to duchowość uczniostwa, duchowość ucznia. Więc myślę, że kiedy mamy od jakiejś Ewangelii zacząć, to moim zdaniem, to nie jest jakaś żadna zasada, ale to jest moje osobiste zdanie, że dobrze jest zacząć od Ewangelii Marka. Ewangelia Marka jest też tak zwaną, znaczy mówi się o tym, że jest ona najbardziej kerygmatyczną Ewangelią. Czym jest kerygmat? Kerygma, okrzyk, dobra nowina o Jezusie Chrystusie. To jest kerygma, to jest ogłoszenie właśnie tego, że Jezus przyszedł na świat, umarł za grzeszników, oddał swoje życie, bym ja i ty mógł mieć życie wieczne. I dzięki, ale za to amen.
I o tym jest Ewangelia Marka. Marek jest full kerygmatyczny, full o dobrej nowinie. Więc na przykład ja mam takie doświadczenie, że kiedy jestem na przykład na jakiejś ewangelizacji albo z kimś rozmawiam o Jezusie, jakaś rozmowa się nawiąże, wiecie, i potem tej osoby już jakoś nie mam, nie widzę, to często mówię jej, słuchaj, zacznij od Ewangelii Marka. Kiedy wrócisz do domu, wejdź w internet, otwórz Ewangelię Marka. Jest najprostsza, mówi o cudach, które Jezus uczynił, o znakach, które czynił Jezus. Więc jeżeli masz w swoim życiu potrzebę nowego uchwycenia właśnie jakiegoś takiego sedna Ewangelii, to zajrzyj do Ewangelii Marka. I przez ten najbliższy 16 miesięcy będziemy wchodzić w to doświadczenie właśnie osoby Jezusa, uczniostwa i mocy Bożej dla naszego zbawienia. Właśnie przez Ewangelię Świętego Marka. To jest cena najbliższe 16 miesięcy. Cieszycie się? Super! Myślę, że to naprawdę jest się czym ucieszyć, bo to jest, kurczę, wiecie, to jest wejście w Słowo Boże, to jest nasiąkanie Słowem Bożym. Słowo Boże jest skuteczne, jest żywe i skuteczne, jak miecz obosieczny, który może przeszyć nas do szpiku, który pokazuje motywy naszego serca, nasze intencje, nasze pragnienia. To robi Słowo Boże. I wiecie, drugą częścią tej krótkiej katechezy dzisiaj, co bym chciał zasiać w nas, co wierzę, że Duch Święty chce w nas zasiać, to jest właśnie ten jeszcze, wiecie, większe pragnienie i większy głód, żeby karmić się Jego Słowem, żeby przeżuwać Jego Słowo. Z pierwszą z rzeczy, które chcę powiedzieć i dotyczy się jakiegoś takiego naszego wprowadzenia tej formacji, co potrzebujemy sobie w ogóle uświadomić na temat Słowa Bożego, no bo będziemy w niego wchodzić przez najbliższe 16 miesięcy. Więc po pierwsze, musimy sobie uświadomić, że Bóg do nas mówi. Bóg mówi. Nie jest niemym bożkiem, którego mają poganie. Nie jest niemową. Nie jest bezczynnym dziadkiem u góry. Wiemy, że my to wiemy, jesteśmy we wspólnocie od wielu lat, prawda? Ale zadajmy sobie pytanie, czy może Bóg zacząć mówić w nowy sposób? Amen, mówi. Czy możemy pozwolić Bogu, żeby naprawdę, że może na nowo w tym czasie tej formacji zrozumiał, że On ma głos, On ma coś do powiedzenia do mnie. Że jest Bogiem, który mówi, jak mówi Słowo Boże, kiedy On mówi, to jest jak huk, jak grzmot, jak wodospad. Czy masz takie doświadczenie w swoim życiu, że Bóg do ciebie mówi? Zastanów się nad tym, nie musisz tu się zgłaszać teraz. Czy masz takie doświadczenie w swoim życiu, że Bóg do ciebie mówi? Czy masz doświadczenie, że dzieje się w twoim sercu to, co opisuje Słowo Boże, co Słowo Boże mówi o Słowie Bożym, czyli że cię przeszywa do szpiku kości, że objawia pragnienia serca.
Że daje ci światło, że jest słodkie jak miód. Że jest tym hukiem, grzmotem. Kiedy czytamy o zwiastowaniu, kiedy anioł przychodzi do Maryi, to czytamy o tym, że... Śmieję się, bo spojrzałem na Zosię, mnie rozśmieszyła. To słowo, które tam występuje w Grece, ono mówi o tym, że Maria zatrzęsła się, zadrżała, jakby się trzęsła ziemia. Usłyszałem kiedyś tą interpretację, to tłumaczenie już lata temu, jak byłem w liceum, i do dzisiaj mnie trzyma, czasem mi się przypomina, czy Słowo Boże sprawia, że trzęsie mi się ziemia. I to jest takie pytanie, które możemy sobie zadać, czy ja pozwalam Słowu Bożemu to robić we mnie? Ale drugie pytanie, albo może wskazówka, że kiedy wchodzę w doświadczenie Słowa Bożego i w moim życiu zaczynają dziać się rzeczy, których nie rozumiem, to czy powoduje to we mnie bunt i odwracam się od Boga, czy mogę wtedy rozpoznać, aha, ja wchodzę w Słowo Boże i coś się trzęsie, to chyba dobrze. To chyba dobrze, bo tak ma być. Bo ono ma coś zmienić we mnie. Bądźmy otwarci na to, że Bóg mówi. Katecheza miała iść zupełnie inną stronę. Psalm 115. Nasz Bóg jest w niebie, uczyni wszystko, co zechce. Ich bożki to srebro i złoto, robota rąk ludzkich. Mają usta, ale nie mówią, oczy mają, ale nie widzą, mają uszy, ale nie słyszą, nozdrza mają, ale nie czują zapachu, mają ręce, lecz nie dotykają, nogi mają, ale nie chodzą, z gardła swego nie wydobędą głosu. Do nich są podobni ci, którzy je robią i każdy, kto im ufa. A w Psalmie 50 czytamy: Zgromadźcie mi moich umiłowanych, którzy zawarli ze mną przymierze przez ofiarę. Niebiosa zwiastują Jego sprawiedliwość, albowiem sam Bóg jest sędzią. Posłuchaj, mój ludu, chcę przemawiać i świadczyć przeciw Tobie, Izraelu. Ja jestem Bogiem Twoim Bogiem, Bogiem Izraela. Ja chcę przemawiać do mojego ludu. Nie jak bożki ty, nie jak ci, którzy tworzą sobie bożki. Więc co się dzieje, kiedy zaczynamy słyszeć Boży głos? To oznacza, że stajemy się coraz bliżsi Jezusa i coraz bardziej wykonujemy Jego dzieło, a nie czynimy sobie bożków, bo kiedy czynisz sobie bożków, zamykasz się na Jego głos. Tak mówi Słowo Boże. Jesteś niemy jak bożki, które tworzysz. Więc niech ten czas formacji na samym początku uświadomy sobie, Bóg do nas mówi, możemy powtórzyć. Bóg do nas mówi. Super. On chce wejść w relację z tobą przez ten czas. Chce na nowo wypowiedzieć swoje słowo nad tobą, swoją obietnicę nad tobą, wstrząsnąć twoim życiem. W Księdze Rodzaju, nie będę teraz czytał tego, bo znacie Księgę Rodzaju, pierwszy rozdział, 1:31, stworzenie świata, ten mityczny obraz w Księdze Rodzaju, który mówi nam obrazowo na temat tego, że Bóg swoim słowem ma moc stwórczą. Tworzy niebo i ziemię. To jest obraz. Natomiast Bóg ten sam wczoraj, dziś i na wieki. Jak mówi list do Hebrajczyków, co to znaczy? To znaczy, że Bóg ma moc swoim słowem stworzyć dzisiaj ciebie na nowo. Amen. Ma moc ciebie dzisiaj odnowić. I ja wiem, że my to wiemy. My to wiemy? W większości pewnie to wiemy. Ci na pewno, którzy są we wspólnocie długo i w formacji słuchają o Słowie Bożym i czytają Słowo Boże, wiedzą. Ale co innego jest wiedzieć, a co innego jest na nowo wejść. Kerygmat jest dobrą nowiną, jest początkiem, jest pierwszą nowiną. Więc jeżeli wchodzimy w Ewangelię kerygmatyczną, pozwólmy sobie na nowo usłyszeć dobrą nowinę. Że Bóg do nas mówi i że może stworzyć cię na nowo. Odnowić cię. Powtórzmy. Powtórzmy. Bóg może stworzyć mnie na nowo. Przez swoje słowo. Super. Trzecia rzecz, którą musimy wejść. Super, amen. Nauczyć się słuchać głosu Bożego. To jest tak ekscytujące. Głos Boży jest czymś tak ekscytującym. I tutaj chciałem przywołać, znowu nie mam tyle czasu, żeby tego czytać, natomiast fragment ze Starego Testamentu, kiedy Bóg mówi Samuelu, Samuelu, kojarzycie ten moment? Kiedy mówi Samuelu, Samuelu, on przychodzi do Heliego i mówi, wołałeś mnie, nie, nie, nie. Heli mówi mu, nie, nie wołałem cię, potem znowu wołałeś mnie, nie. Potem mówi, sługa twój słucha i okazało się, że to Bóg mówi do Samuela. Bóg przymówi do Samuela. I zobaczcie, o co chodzi. Samuel nie czaił, że to Bóg do niego mówi, bo nie był nauczony słuchania Bożego głosu. Potrzebował w pewnym momencie Heliego, który sam skapnął się, co się dzieje i powiedział mu, dobra, słuchaj, wiem o co chodzi, więc teraz poczekaj. Jak usłyszysz, to poczekaj i zacznij słuchać, bo Bóg będzie do ciebie mówił. Może te 16 miesięcy jest ci potrzebne po to i może to będzie pragnienie twojego wejścia w tą formację, żeby nauczyć się, praktycznie nauczyć się słuchać Bożego głosu. Bo jak sobie powiedzieliśmy wcześniej, Bóg do nas mówi. Jeszcze i później to słowo ma moc stworzyć nas na nowo, więc chcemy je usłyszeć, więc musimy się nauczyć go słuchać. I to jest przepiękne. I tu chciałem podzielić się świadectwem. Kiedy byłem 3 lata temu w Szkocji na takim zjeździe właśnie wspólnot Przymierza, Miecza Ducha, studentów. I ja w sumie pojechałem, trochę nie wiem dlaczego tam pojechałem, zostałem zaproszony, myślę, dobra, Szkocja, fajnie. I to była formacja i o czymś tam mówili, o tym jak formować i w ogóle bardzo ciekawe to były treści. Ale każdego dnia mieliśmy takie dwa momenty w ciągu dnia, rano i wieczorem, na osobistą modlitwę ze Słowem Bożym. I pamiętam jednego dnia, tam chyba trzeciego dnia, usiadłem sobie rano ze Słowem Bożym, czytałem chyba list do Efezjan, to był wtedy, tam był krótki komentarz do tego, ale ogólnie chodziło o takie rozważanie o osobistej modlitwie Słowa Bożego.
I to było dla mnie niezwykłe, bo siedzę i powiedziałem, dobrze, Boże, mów do mnie. I ten czas, który poświęciłem Jego Słowu i otwarcie serca na Jego Słowo, to wystarczyło Bogu, żeby zaczął mówić. I pamiętam, że usłyszałem wtedy w sercu, zrodziło mi się pragnienie w sercu, żeby rozpocząć grupę studencką w naszej wspólnocie. Wtedy była jeszcze tylko młodzieżówka, dużo osób było już teraz starszych, więc tak o tym myśleliśmy, trochę nie, to było takie nowe, ale nagle mnie strzeliło, że Bóg pragnie, żeby ta grupa powstała. Wiecie, to słowo samo w sobie nie opowiadało o studentach. <laughs> Jakby nie opowiadało o czymś nowym. Nie pamiętam, o czym dokładnie to było, ale pamiętam, że czytałem je i nagle to zaczęło rodzić się w moim sercu. I wiecie, i wróciłem, i to się zmagałem, i potem był taki czas, kiedy no tak uciekałem przed tym dosyć, bo to coś nowego, trzeba się zaangażować, zrobić i w ogóle gadać z ludźmi, <laughs> wszystko, wiecie, organizować. Więc tak uciekałem przed tym, ale coraz bardziej przychodzili do mnie ludzie, którzy mówili, słuchaj Mikołaj, przyszłem na takie spotkanie, przyszłem na takie spotkanie ludzi w moim wieku, słuchaj, słyszałeś o takim? O, przychodzą, ej Mikołaj, macie takie spotkanie może dla studentów u siebie? I kolejna osoba, i kolejna, potem kolejna przychodzi. Mikołaj, wspominałeś, że o tym myślicie, zrobicie to w końcu. I po prostu Bóg zaczął pukać, przypominać. Ale wszystko rozpoczęło się od tego spędzenia czasu z Jego Słowem. Ale później On nieustannie pukał i mówił. I stwierdziłem, dobra Boże, no to robimy to. I ta grupa istnieje dzisiaj. Studenci, możecie podnieść ręce. Jesteście w tej grupie studenckiej, możecie podnieść ręce, zamachać. Studenci, dzięki Adam. I wiecie, i Bóg powołał nas w listopadzie, już wcześniej, ale w listopadzie zorganizowaliśmy alfę dla 40 osób, które usłyszało Ewangelię. 40 osób usłyszało Ewangelię. Większość z nich przyjęło Jezusa jako Pana i Zbawiciela. A zaczęło się od tych 15 minut ze Słowem Bożym. Wiecie, o co mi chodzi, znacie tę historię. To jest nauczyć się słuchać głosu Bożego. Amen? I ostatnie. O, powtórzcie za mną. Nauczę się słuchać głosu Bożego. Super. Super. <laughs> O, super tu być. Ostatnie znajomość Pisma Świętego, znajomość Pism. Potrzebujemy mieć znajomość Pism. Z jednej strony mamy lectio divina, czyli takie pytanie się Słowa Bożego, co do mnie mówisz, co we mnie robisz. Ale z drugiej strony mamy pewną lectio continua, na przykład w kościele u nas katolickim mamy czytania z dnia.
Mamy pewne czytanie dalej Słowa Bożego i te dwa ramiona są ważne, kiedy odkrywamy Jego Słowo. Potrzebujemy wnikać w Słowo Boże, co robi w naszym sercu i potrzebujemy słuchać po prostu Jego treści, wiedzieć, co tam się wydarza, co po kolei działo się w tej historii, po prostu go słuchać. Te dwie nogi są ważne. A to chciałem powiedzieć o czymś też myślę, że bardzo ważnym, że... Marysiu, przypomnij, do której mam czas. Dobra. Więc mieliśmy modlitwę na początku, więc skrócimy modlitwę na końcu. Bóg uzdrawiał, więc chyba możemy zaliczyć, że Boża obecność przyszła. Okej. Czytamy w księdze Ezechiela. A on rzekł do mnie: Synu człowieczy, zjedz to, co masz przed sobą. Zjedz ten zwój i idź przemawiać do Izraelitów. Otworzyłem więc usta, a on dał mi zjeść ów zwój, mówiąc do mnie: Synu człowieczy, nasyć żołądek i napełnij wnętrzości swoje tym zwojem, który ci podałem. Zjadłem go, a w ustach moich był słodki jak miód. Słodki jak miód. Co innego jest czytać Słowo Boże, a co innego jest je zjeść i przeżuwać. Co innego jest je trawić. A powiem nawet trochę dalej, pójdę o krok dalej. Co innego jest pozwolić, żeby to Słowo trawiło ciebie, tak na dobrą sprawę. Potrzebujemy znać Słowo Boże i znać wiedzowo Jego treść, ale myślę, że jeszcze bardziej potrzebujemy, żeby to Słowo nas przeniknęło, żeby to Słowo przeżyć. I znowu ten czas jest nam dany po to, żeby wejść w Ewangelię, wejść w Jego Słowo, które ma moc przemienić nas, odnowić nas, wskazać nam kierunek, pobłogosławić, dać przełomy, uzdrowić fizycznie i duchowo. Po to wchodzimy w ten czas, żeby to Słowo przeżuć na nowo, żeby je na nowo przeżyć, nie tylko się o nim dowiedzieć. My lubimy dużo wiedzieć, ale wiedza nas nie zbawia. Amen? Wiedza nas nie zbawia. I ostatnie, Madzia może zacząć grać, zrobimy duchową atmosferę. I ostatnie, w Ewangelii Świętego Jana na początku czytamy o tym, prolog Świętego Jana, że Bogiem było Słowo. Tak naprawdę Słowem Bożym jest sam Jezus. To jest tajemnica. Jezus jest Słowem Bożym. On jest Słowem życia. On jest tym, który przyszedł i zamieszkał pośród nas. W innym tłumaczeniu rozstawił namiot pomiędzy nami.
I liturgia pięknie pokazuje obecność Jezusa. Z jednej strony w Słowie, kiedy mamy liturgię Słowa, z drugiej strony w liturgii eucharystycznej, kiedy mamy komunię, kiedy mamy chleb, który niesie obecność Bożą, którym jest Jezus. Tu i tu, równoważnie, w sposób inny, ale równoważne, mamy obecnego Jezusa Chrystusa. Nie zapominajmy o tym, kochani, że kiedy spotykamy się ze Słowem, nie spotykamy się z jakąś historią albo czyjąś interpretacją jakiejś historii, ale spotykamy się z realną osobą. Kiedy byłem w Afryce, tego jeszcze nie mówiłem dzisiaj, więc kiedy byłem w Afryce, <laughs> śmiejemy z młodymi, że teraz będę o tym mówił. Tam był taki moment bardzo wzruszający dla mnie. Na 120 młodych osób w wieku od tam 15 do 30 lat zadaliśmy pytanie, kto z nich nie ma swojej Biblii własnej w domu? Kto nie ma? I na 120 osób zgłosiło się 100. Biblia tam kosztuje 30 zł na nasze. I budżetu domowego nie stać na to, żeby mieć Biblię w domu. Jakby dla mnie to było przepotężne. Jakby spotkać chrześcijan, którzy chcą prowadzić kursy alfa, którzy chcą ewangelizować, a na kursy alfa, na cały kurs alfa, na 30 osób jest jedna Biblia. Dostępna, jedna Biblia. Powiedzieliśmy im wtedy, że mieliśmy środki na to, żeby kupić każdemu z nich Biblię. Oni zaczęli tańczyć w tej sali, zaczęli tańczyć, cieszyć, skakać. A ja zacząłem płakać. Nie? A jak rozmawiałem z takim młodym gościem, 20 lat, Peterem, i on przez godzinę mi preachował, w sensie zaczął mi głosić, wiecie, Ewangelię. Przez godzinę opowiadał o tym fragmencie słowa, tym, on znał lepiej postaci Starego Testamentu niż ja, zdecydowanie. I po prostu mówił, mówił, interpretował, jak to w jego życiu. Ja w końcu go pytam, Peter, ale ty masz w ogóle swoją Biblię? On mówi nie. A ja mówię, no to skąd ty znasz to słowo? Bo ty znasz lepiej Słowo Boże ode mnie, skąd ty znasz to słowo? A on, chodzę do kościoła codziennie i czytam Biblię, bo tam jest obecna, bo tam mam do niej dostęp. Nie wiem, co w was to robi, ale mnie to skonfrontowało na maksa. Mogę mieć 5 tłumaczeń w domu, a po nie nie sięgać, nie żywić się słowem. A ci ludzie są głodni Jego słowa. Inny chłopak, 27 lat, Anglikanin, powiedział mi, Mikołaj, wiesz co? My w Ugandzie prawie nic tu nie mamy, jesteśmy biedni, ale to, co mamy z nas najważniejsze, to jest Ewangelia. Mamy Ewangelię. Ona zmienia społeczeństwa, zmienia życia. Ja widziałem, jak po prostu ludzie, którzy żyją w poligamii, rodziny, ojcowie, którzy żyją w poligamii, bracia i ojcowie, którzy są alkoholikami, niewyedukowane rodziny i nagle jest ten jeden, który spotyka Jezusa i to zmienia całe jego życie. I zmieni życie jego dzieci i jego dzieci. Dlaczego? Bo spotkał Jezusa, bo czyta Ewangelię, bo Słowo go przemieniło. Słowo Boże ma moc przemienić pokolenia i przemienić społeczności, kochani, całe narody.
Nadal uważasz, że nie może przemienić twojego serca? Mikołaj, nadal nie uważasz, że może zmienić twoje serce i dać ci prawdziwą wolność, której potrzebujesz? Kochani, powstajmy, żeby się pomodlić.